Jest taka jedna rzecz, która potrafi doprowadzić każdego człowieka do szału. Zapewne wielu z was pomyślało o budziku, pracy na etacie albo o tym, że nie ma już hot dogów w Żabce po dwa złote. Ale nie, nie, nie. Tu chodzi o coś znacznie gorszego. A mianowicie o zatrzymanie się w czasie przez naszych kochanych rodziców. Nic tak nie irytuje jak próba wytłumaczenia im, że życie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku to nie to samo co w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym. Nie ma nic gorszego niż ta odwieczna walka z technologią. Czy tylko ja zostałem okrzyknięty rodzinnym sejfem na wszystkie hasła? Hasło do Wi-Fi? Synku, zapomniałam. Hasło do Facebooka? Kuba, pamiętasz może? No i oczywiście hasło do Netflixa. Dobra, to akurat pamiętają, ale to tylko dlatego, że jest to ich imię i jeden, dwa, trzy na końcu. Cud, że tego Netflixa udało się w ogóle założyć, bo pierwszy problem, co to jest mail? Drugi problem, nie będę płacić przez internet, bo mnie okradną. <laughs> No tak. Jak tylko usłyszą hasło płatność online, włączają się wszystkie systemy alarmowe. Będą chcieli numer mojej karty. A co jeśli nas okradną? I oczywiście klasyczne, pieniądz to pieniądz, a nie jakieś piksele na ekranie. I w tym momencie, gdy próbuję im wytłumaczyć, że to bezpieczne, oni po prostu wyciągają telefon i o, coś wyskoczyło. Synku, pomocy! No tak, przecież to nie są tylko telefony. To są czarne skrzynki z wielkim napisem nie dotykaj, bo coś zepsujesz. Jakby trzymali w ręce nie smartfon, a samo C cztery, które może wybuchnąć w każdej chwili. To nie jest ich wina. To wina technologii, która jest dla nich hmm, zbyt inteligentna. Kupiłem im kiedyś inteligentny głośnik, żeby ułatwić trochę życie. Skończyło się na tym, że zamiast prognozy pogody przypadkiem odpalili trzydniowy festiwal techno i musiałem im przez telefon tłumaczyć, jak zakończyć tę imprezę. Chciałbym zaznaczyć, że wszystko na samym początku tłumaczyłem, ale oni po prostu nie chcą się uczyć. Nie chodzi o to, że nie potrafią, ale o to, że nie chcą nawet spróbować. I niestety na to już nie ma rady. A jeżeli o radach już mowa, to na pewno jakieś dostaniecie, jeżeli wspomnicie cokolwiek o szukaniu pracy. O tak! W tym momencie moi rodzice przechodzą kompletną transformację. Z bezradnych technologicznie owieczek stają się nagle rekinami biznesu i coachami z trzydziestoletnim doświadczeniem. Ja mówię profil na LinkedIn, oni słyszą siedzenie w domu. Ja mówię wysyłam portfolio, oni pytają, ile egzemplarzy C V wydrukowałem. I to najlepiej ze zdjęciem z komunii, bo przecież wtedy tak słodko wyglądałem. Ich złota rada pozostaje niezmienna. Idź tam, uściśnij dłoń i pokaż, że ci zależy. Nieważne, że tam to szklany biurowiec z ochroną, która prędzej wezwie antyterrorystów niż wpuści mnie do prezesa. Dokładnie ten sam schemat myślenia dotyczył studiów. Oczywiście miała być medycyna albo prawo. Coś, co daje poważny papierek. Mój wybór, czyli grafika komputerowa, skwitowali pytaniem, czy z rysowania w komputerze da się wyżyć? Jak widać się da. Wszystko sprowadza się do ich świętego grala, normalnej pracy. Czyli etatu od ósmej do szesnastej przez czterdzieści lat w jednym miejscu. Bo praca nie jest od tego, żeby ją lubić. Praca jest od tego, żeby była. Oni całe życie pracowali, żeby żyć, a ja chcę żyć pracując. Ale niestety to dla nich wciąż jest bardziej skomplikowane niż ten cholerny głośnik.
Ale wiecie, co o dziwo skomplikowane nie jest? Przeglądanie ofert wakacyjnych. O, wtedy to zupełnie inna rozmowa. Raz w roku, zwykle w okolicach lutego, w domu pojawia się on. Gruby, lśniący, pachnący nowością katalog z biura podróży. Nie będę ukrywać, dla moich rodziców to jak księga objawień. Nagle okazuje się, że potrafią ślęczeć godzinami nad tekstem, analizować gwiazdki przy hotelach, porównywać zdjęcia basenów i czytać opisy, z jaką częstotliwością serwowany jest gyros na kolację. I tak samo jak w przypadku studiów i pracy, tak i tutaj istnieje święta trójca. Egipt, Turcja, Grecja. Ewentualnie w akcie desperacji Mielno. Kiedy ja próbuję wtrącić swój pomysł, na przykład, a może byśmy w tym roku pojechali z plecakami do Wietnamu, zapada cisza. Ta sama, która zapadła, gdy wspomniałem o grafice komputerowej. I wtedy ja rozpaczliwie próbuję im wytłumaczyć, że dla mnie podróż to coś więcej niż leżenie plackiem przy basenie. Próbuję im sprzedać wizję, jedzenie street foodów, spanie w tanich hostelach, gubienie się w bocznych uliczkach Bangkoku, a oni tylko patrzą na mnie, jakbym opisywał plan dobrowolnej zsyłki na Sybir. Bo dla nich wakacje to nie jest przygoda. To ma być nagroda za pięćdziesiąt tygodni ciężkiej pracy. Nagroda, która ma być bezpieczna, przewidywalna i podana na tacy. Najlepiej z opaską all inclusive na nadgarstku. I chociaż doprowadzają mnie do szału jakieś trzy razy dziennie, to są to moi rodzice. Powoli dociera do mnie, że chyba nieświadomie podpisałem jakiś pakt z diabłem. Po prostu na zawsze już będę ich osobistym informatykiem, który kasuje wirusy i tłumaczy, czym jest BLIK. Będę ich doradcą finansowym, który wyjaśnia, dlaczego nie warto brać kolejnego darmowego garnka na kredyt. I będę ich tłumaczem przysięgłym ze współczesności na polski, kiedy trzeba im przetłumaczyć maila z paczkomatu. Kochasz ich, wkurzasz się, resetujesz im router i jakoś to wszystko leci. Taki nasz los, taki nasz pokoleniowy pakt. Do następnego razu.